Robimy test japoński zestaw D I Y. Japana zjadam. Czuję się jak Aga Grzelak. Wbijaj. <laughs> Hahaha, dopamina. Dziewczyny chcą się tylko ciągle bawić. Dziewczyny chcą się tylko ciągle bawić. Dobra, to zrobimy tak, klasycznie. No kurwa, trakuj mi mordę. Klasa, klasa, naprawdę klasa. Dobra widzowie, no mamy takiego wariata dzisiaj, patrzcie. Wygląda mega słodziutko, nie ma co się oszukiwać. Nazywa się to Poppin' Cookie Tsukuro. Siedzę jak debil, specjalnie po to, żebyście wszystko dobrze widzieli. Dobra, uwaga, unboxing. No, w środku mamy coś takiego. Tutaj są takie nożyczki namalowane, patrzcie, więc ja to chyba muszę odciąć w ten sposób. Dzisiaj mam wszystko przygotowane, mam nożyczki, w końcu znalazłem. I uwaga, co mamy w środku? No, saszetki! Co najpierw trzeba zrobić? No z tego co widzę, pierwsza rzecz to na pewno jest odcięcie tej miarki. Już się chyba da po prostu wyłamać. To tak jak w poprzednim zestawie. O kurde, tu się nie da tak tego wyłamać. Trzeba to odciąć, widzowie, trzeba to odciąć. Klasa, mam to. Takie coś, takie coś. Tutaj trzeba będzie nalewać wodę. Patrzcie, tu mamy pandę! What the hell, pa! Jaki ziutek! To ja takich ziutków tu będę robił? Ale fajne. No i pierwsze co robimy to zielona saszetka. Te, do takiego brokuła tutaj tego trzeba dać. What the hell? Kiedy tu się zrespił taki mały widelczyk? Mam zielonego brokuła. Let's get it, let's go. Uwaga widzowie, otwieram pierwszą saszetkę, czy nie wybuchnie? Nie ma wybuchu. Bezwonne. Nie, trochę ma, taki słodki, lekko chemiczny zapach. Myślisz, że najpierw woda, czy najpierw saszetka? W sumie to chyba bez różnicy, nie? Dobra, wypiszę tak, woda, saszetka, obojętnie. Dobra, raczej bez różnicy. Chuj tam, najpierw saszetkę daję. Dobra, wsypuję. Oj, mam trochę tego na palcu. Testuję, czy nie, czy będę żył dalej. Zajebiste, nie? Dobra, mam wodę. Patrzcie, woda. O! Widać mnie! Teraz tylko nie rozlać, teraz tylko nie rozlać. Dobra, wlałem. Teraz chyba muszę to rozmieszać. Robi się glucior. Patrzcie, mamy tu brokuła. Teraz sypujemy. Teraz żółta do tej największej. Teraz tutaj żółtą, tutaj żółtą. Mm, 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 żółtą tutaj. To chyba ta, co nie? Wow, to będzie duże chyba. Patrzcie, proszek został wsypany. O kurwa, fizyka została zaburzona. O! Dobra, wlałem wszystko, udało się. I teraz musimy to wymieszać. Chyba się uda. Ole glut, obrzydliwe. Dobra, no jest git, lepiej tego nie zrobię, nie? Patrzcie, wygląda jak żygulec jakiś, nie? Musisz widelec polizać? Dobra, robię to dla was, widzowie, nie? Chyba będę się świecił w nocy, nie? Jak tego spróbowałem. Ciężar, ciężar, dziwnie to smakuje. Dobra, co dalej? Teraz robimy ziutka. Patrzcie, teraz sypujemy ośmiornico ziutka. Teraz to robimy. Czyli ta taka różowa saszetka do tego ośmiornicowego ziutka. Teraz taki ziut jest robiony. Sypuję ziutka. O, tak o? Dobra, miarka, miarka wody jedna. Nalewanie wody, challenge. Patrz, perfekcyjnie, gościu. O!
O! Widzisz to? Omega, jaki to ma ładny kolor! Omega, jaki to ma ładny kolor! Dobra, mieszam. Mieszam gluta. Uwaga, próba smaku. Mmm, niezłe. Co zrobić z tym widelcem? Wsadzę go kurwa sobie w dupę. Co dalej? Ej, dobra, my teraz jakiś ryż robimy. Ej, my teraz pandę musimy zrobić. Patrzcie, my teraz musimy zrobić to całe. Pa, musimy zrobić kuleczki ryżu. No way, przecież to będzie ciężar. To będzie ciężar. Dobra, no nic, robimy. O kurwa. Pomyliłem, widzowie. Odjechałem. Wiecie co? To powinno być tu. To tu powinno być. Ale to nic, to nic. Myślę, że to wiele nie zmieni, nie? Myślę, że to wiele nie zmieni. Ja dole. Źle zrobiłem. Ale czekaj, damy radę to odratować. Dwie miarki wody do tego, dwie miarki wody do tego, szybko, naprawiam to. Bo to powinno być żółte. Dobra, mamy to. Mogłem tego nie próbować. Kurwa mać, ale nadal jest przypał. Nadal jest przypał jeden, nie? Bo tutaj powinienem też robić ryż, ale dobra, zrobię go tutaj. Bo tutaj, gdzie jest te pomarańczowe, to powinno być dopiero potem robione, a teraz powinien być tutaj robiony ryż. Dobra, to nic. Albo dobra, zrobimy po kolei. Bo patrzcie, to pomarańczowe to jest siódme. Ja bym po prostu teraz przełożył to, to tutaj i zrobimy normalnie ryż, nie? Wiecie, o co chodzi? Ogarnę to. Dobra, muszę tą srakę tu przełożyć całą, czekajcie. I wytrę to zaraz papierem po prostu, żeby kurwa panda nie była pomarańczowa, no bo panda taka musi być biała, nie? Ja pierdolę, Aga Grzelak to by mnie wyśmiała chyba teraz, nie? Powiedziała, ja pierdolę, gość nie umie zestawu zrobić dla dzieci z Japonii, nie? No idę po papier, idę po papier i ogarniemy to, że będzie dobrze. Dobra, i widzę, że to fajnie zastyga w ogóle, patrzcie, to nam fajnie zastygło. Tam trochę pomarańczowego zostanie, chuj tam. Ja bym zrobił w takim razie to, co było w kroku drugim, czyli bym zrobił tą saszetkę faktycznie żółtą, z tego względu, żeby ona zastygła też sobie jak to, nie? I potem zrobimy ryż. Dobra, to gdzie to kurwa jest teraz? What the hell? No i nie ma żółtego! What the hell? Zgubiłem żółtą saszetkę. Gdzie to jest? Tam gdzie niebieska? O, znalazłem, znalazłem. Co bym zrobił bez widzów? No kurwa niewiele, jak widać. Dobra, to wsypujemy tutaj. My po prostu robimy nie po kolei, bo my jesteśmy, wiecie, edgy. Jesteśmy edgy z synami. I teraz jedna miarka tego. Mieszam to. Dobra, zajebiście, zajebiście poszło. I teraz ten ryż będziemy robić. Dobra, i teraz tutaj trzeba dać niebieską saszetkę i dwie miarki wody. Dobra, i teraz wsypuję to niebieskie i będziemy robić ryż. I do tego dwie miarki wody. I teraz jakby robimy taki pseudo ryż, nie? Ogarniam to. Ale to jest dziwne. Ja to się nie chcę rozmieszać z tą wodą. Nie wiem, czy tu jeszcze trochę wody nie dolać.
Trzeba przyznać, że bardzo ładnie ci idzie nalewanie miarek wody. Szkoda tylko, że w złe miejsca.
Dzięki. Kurwa, cicho. Mam to, mam to. Jest za... What the hell? O, to jest dziwne w dotyku. Taki jak ryż. O, ładnie pachnie. Serio mówię, ładnie pachnie. W sensie chemia w chuj, ale ładnie. Dobra, co teraz? Muszę uformować kulki, to czekajcie, idę ręce umyć, bo teraz mi się spociły i się tak zestresowałem. Dobra, czekajcie, co tutaj teraz ten? A skąd ja mam wiedzieć, jakie te kulki mają mieć wielkość? O kurwa, patrz! To są chyba rozmiary kulek, czy nie? A to nie ma być, że rozmiar jak to, czy coś? Dobra, czyli dwie mają być takie, a resztę zrobię największą, dobra. Dobra, mamy pierwszą. Wielkościowo prawie git, nie? Prawie git, dobra. Będę sobie układał to na talerzu na razie. Robię teraz drugą taką samą i trzecią zrobię największą. Dobra, kulam to gówno. Dobra, mamy uszy, nie? Dobra, i teraz robię drugą największą. Umyłem ręce, co by nie było, nie? Tak, tak, umyłem ręce, umyłem specjalnie. Jak to wygląda na obrazku? Tak. A czekaj, bo to oprócz pandy mam jeszcze jedną rzecz zrobić. O kurwa, to czekaj. Dobra, będzie git, będzie git. I teraz jeszcze powinniśmy zrobić taki... A jak ja mam zrobić, kurwa, z tego pierdolony trójkąt? No widzowie, jakiś pomysł? Ja tego nie widzę, ja tego nie widzę. Jakbyś gówno lepił, ja nie lepiłem nigdy z gówna, a ty lepiłaś? Dobra, to jest trójkąt, nie? To wygląda jak trójkąt, dobra? Chuj mnie to obchodzi. Dobra, teraz czarną saszetkę muszę wziąć. Jest ładnie, jest ładnie, naprawdę wyszło mi to. Nożem zrób ten trójkąt? No w sumie dobra. Zajebiste, pa! Mamy trójkąt! Dobra, teraz czarne trzeba nasypać, kurwa, zajebiście, nie? To będzie ciężar. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Wszystko zależy od tego. Oj chuj, oj chuj, ja dole. Dobra, na pewno tu trzeba tego sypać najwięcej. Zaraz to naprawię, zaraz to naprawię. Musimy teraz wierzyć w moje <laughs> zdolności manualne, które nie istnieją. O, ej, dobrze idzie. Będzie git, będzie git w chuj, nie? Dobra, i teraz najtrudniejsze. Teraz robimy te, ten trójkąt. O kurwa. Dobra, czekaj. Czekaj, muszę to uratować, muszę to uratować. Czekajcie, jeszcze to nie jest y, zepsute, jeszcze to nie jest zepsute. To trzeba zrobić jednym pewnym ruchem. No! Prawie trafiłem! <laughs> Pa, gdzie jest środek? Dobra, to nic, to nic. Ułoży się tak, że będzie git, nie? Teraz większy tryhard. Pa! Mam pandę! Ej, panda wyszła ładnie! Czekajcie, czekajcie, bo jest jeszcze jedna saszetka. Kurwa mać. Ja pierdolę. To powinno być zmieszane z tym, kurwa. Z tym. Dobra, chuj tam, zrobimy bez tego, nie? Zrobimy bez tego. A nie, to ma być oddzielnie, to ma być oddzielnie, to ma być oddzielnie, to ma być oddzielnie. Z tego mają być takie po prostu dwie kuleczki zrobione. Dobra, to git. Wlewam do tego jedną miarkę wody i robię kuleczki dwie. Miarka! No kurwa mać, pojebie mnie. Gdzie jest miarka? O, mam. Dobra, mieszam. Mieszam, mieszam, mieszam. Nie, ale super! Arigato, arigato! Dobra, i z tego teraz muszę ulepić dwie kulki. Leki, leki! <laughs> Tak.
Czy ty się dobrze czujesz?
Dobra, aparycja dania, aparycja dania, to ważne, czekajcie. Wiadomo, je się też oczami, a wy w sumie możecie zjeść tylko oczami, więc to musi być zrobione jak najładniej. Czekajcie, tu trzeba uciąć trochę. Uwaga! Nasrałem! Nasrałem! Udało się! Ej, no z waszej perspektywy wygląda jak gówno. Z mojej też. <laughs> Teraz musimy wyciągnąć to. Patrzcie, teraz już robimy ostatni punkt. Musimy wyciągnąć to widelczykiem. Dobra, uwaga. Mam! Mam! Patrz! No kurwa, wyostrzy się pierdolone brokule. Dobra, chuj w to. Ziutek nie chce wyjść, ziutek mi nie chce wyjść. Pa! A! Nie, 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 nie wpadnij w to, nie wpadnij w to. Mamy to! Mamy to! Uwaga, ocenka! Oj, ziutek zjeżdża, ziutek zjeżdża. Patrz, Masterchef? Masterchef? Oj, oj. No dajcie ocenkę.
Robię zwrotki D V D.
dziesięć na dziesięć. Dobra, klasa. Dobra, uwaga, teraz będziemy to jeść. Mamy oczywiście do jedzenia mega słodki mały widelczyk, tak? Uwaga. Najpierw onigiri se zjem. Onigiri za zamoczę w sosie oczywiście. Uwaga, mamy onigiri zamoczone w sosie.
To smakuje jak najbardziej oskamowany ryż, nie? Dobra, teraz to próbujemy. To średniak, to średniak. Próbuję samego sosu, uwaga. Dobry. Zajebiste. A ten oskamowany ryż chyba z tego wszystkiego najlepszy, ta panda, nie? Uwaga, próbuję brokuła. Najpierw gryz bez sosu. Mmm, średni, tak jak myślałem. Teraz trochę go ososzę, uwaga, jest ososzony. Mmm, ale będzie sraka, rel. Ej, ale ten ryż z tego wszystkiego jest naprawdę najlepszy. Naprawdę jest najlepszy ten ryż. Ale i tak jest to lepszy w smaku niż tamten poprzedni zestaw, co ostatnio robiliśmy, nie? Jak smakuje? Ciężko określić tego smak. Dobra, jem ziutka. Ziutek truskawkowy jest, ziutek jest truskawkowy. Polecasz, żeby to kupić? Ta, w chuj. Uwaga, została sama panda. O! I chuj po pandzie. Już nic nie zostało. Będzie muala? Ta, no, będzie. Naprawdę świetne. Naprawdę smaczne gówno. Jak oceniasz? Zajebiste, bo ja robiłem. Ale zrobiłem zestaw, co?